Drodzy bracia w kapłaństwie, na czele z księdzem kustoszem tego sanktuarium, ojcem ministrem prowincjalnym ojców kapucynów, ale przede wszystkim wy, siostry i bracia, czciciele miłosierdzia Bożego i członkowie grup modlitewnych Ojca Pio, tak bardzo mi bliskiego świętego, do tego stopnia, że nie wyobrażamy sobie innej kaplicy prywatnej biskupiej, jak właśnie tej pod wezwaniem świętego Ojca Pio. I cieszę się, że mam również jego relikwie pierwszego stopnia. Moi drodzy, ta dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam pewną drogę, jaką muszą uczniowie przebyć. Uczniowie wiele razy widzieli Jezusa oddalającego się na modlitwę, a Nowy Testament wiele razy przytacza rozmowę Jezusa z uczniami bezpośrednio po zakończeniu modlitwy. I w ten sposób możemy poznać treść tej modlitwy. W tej dzisiejszej Ewangelii wiemy doskonale, że ta modlitwa prowadzi również pod krzyż. Każdy z nas przyjechał tutaj do tego sanktuarium ze swoimi zwycięstwami, ale również ze swoimi upadkami, porażkami. Przyjeżdżamy tutaj do Sanktuarium Bożego Miłosierdzia po to, aby przez wstawiennictwo świętego Ojca Pio otrzymać konkretne drogowskazy, jak żyć w tym czasie, gdzie patologia stała się normą, a coraz częściej patrzymy nawet na naszych sąsiadów, a może nawet we własnym domu, na tych, którzy odchodzą od Boga, od wartości. Święty Ojciec Pio pisał: nie zastanawiaj się nad drogą, którą idziesz, ale wezwany przez przewodnika, przez duże P, który cię prowadzi do ojczyzny niemieckiej, wpatruj się w niego i idź wyznaczonym szlakiem. Patrzymy zatem w niebo, patrzymy razem z siostrą Faustyną Kowalską, patrzymy razem ze świętym Janem Pawłem II w niebo i pytamy, co uczynić? Dzisiejsze czytania nie pozostawiają żadnej wątpliwości. Moi drodzy, dają nam bardzo konkretne drogowskazy na tym ludzkim szlaku życiowym. Najpierw w pierwszym czytaniu słyszymy słowa: w owym dniu wytryśnie źródło dostępne dla domu Dawida, dla mieszkańców Jeruzalem na obmycie grzechu i zmazy.
To bardzo czytelny znak, że mamy ze sobą w swoje życie wziąć łaskę. Łaskę, która ma nas przemieniać. Łaska, która ma sprawiać, że będziemy mocniejsi, szczególnie w tych środowiskach, w których jesteśmy. A nieraz jestem przekonany, że są tacy, którzy myślą, że tyle się modlę, tyle zawierzam, a ciągle ten Bóg jakoś inaczej podchodzi do moich problemów. Co z tej łaski ma wyniknąć w naszym życiu? Święty Ojciec Pio nie tylko, że doceniał tą łaskę, ale pokazywał, jak ją pomnażać. Mówił, nie lękaj się, Jezus bowiem jest z tobą nawet wtedy, gdy wydaje się, że dług twój stoi na krawędzi przepaści. Więc dzisiaj z tego miejsca musi popłynąć słowo do tych, którym jest trudno. Łaska jest z tobą i muszę w to uwierzyć, muszę ją pomnożyć. A to oznacza, że mogę więcej niż nam się wydaje. To często powtarzał święty Jan Paweł II. Mówiąc o łasce, również święty Ojciec Pio mówił: bądź mocny i raduj się, ponieważ Pan przebywa w twoim sercu. A zatem wzywa nas wszystkich do tego, abyśmy wierzyli. Wierzyli w to, że mogę coś zmienić w moim życiu, w moim sercu. Każdy z nas, tak jak powiedziałem, nosi w sercu i te zwycięstwa, ale też i bolesne porażki. Ileż ja na swoim szlaku biskupim spotkałem matek i ojców, którzy mówią, cośmy źle zrobili, staramy się być blisko Pana Boga, a nasze dzieci już od Boga odeszły. Czyż Ojciec Pio nie spotykał takie osoby? I cóż im mówił? Mówił im, Jezus jest zawsze blisko, prowadzi, strzeże i podtrzymuje, aby nieprzyjaciele, którzy cię nękają, nie odmienili twojej woli. Dlatego, moi drodzy, tu, w tym miejscu jest tak ważne, abyśmy wyszli jeszcze bardziej zachęceni do tego, aby zawierzać Panu Bogu przez wstawiennictwo świętego Ojca Pio wszystkie nasze sprawy. Łaska bowiem, łaska Boża nakreśla perspektywę i prowadzi do zjednoczenia z Panem, ale żeby się tak stało, musimy uczynić temu Panu Bogu w sercu miejsce. I pewnie dlatego Ojciec Pio mówił, po ujarzmieniu namiętności rodzi się w duszy wielkie ukojenie i pokój, które są nieodzowne do zjednoczenia z Bogiem. I tacy macie wyjechać z tego czuwania. Ukojeni, z nadzieją.
Ale to, co jest niezwykle istotne w waszym ruchu, w waszych grupach, to to, co słyszeliśmy dzisiaj w tak znakomitym wykonaniu responsorium w psalmie 63. Boże mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ten psalm jest psalmem mistycznej miłości, sławiącym całkowite zjednoczenie z Bogiem, które rodzi się z tęsknoty niemal fizycznej i osiąga pełnię w głębokim i nieustannym obcowaniu z Nim. A taką tęsknotę może zaspokoić tylko modlitwa i to jest drugi drogowskaz, który dzisiaj Pan nam daje. Modlitwa. Nie ma żadnej wątpliwości, że święty Ojciec Pio był człowiekiem modlitwy. To on mówił, pokora, skrucha i modlitwa sprawiają, że Bóg zniża się do człowieka, a człowiek wznosi się do Boga. Modlitwa to jest przekonanie bliskości z Bogiem. Kiedyś miałem spotkanie z młodzieżą i powiem szczerze, że przeżyłem to bardzo mocno, bośmy rozmawiali na temat, dlaczego współczesna młodzież się nie modli. Pół biedy, gdyby mi odpowiedzieli dlatego, że nie mają czasu, że im się nie chce, ale oni odpowiedzieli dużo gorzej. Oni nie mają takiej potrzeby, bo nie wierzą w siłę swojej modlitwy. Jestem przekonany, że wszyscy, którzy tu są, wierzą w tą siłę. Bo modlitwa to dialog, bo modlitwa to jest odczytywanie woli Bożej wobec mnie. Bo modlitwa leczy umysł. Święty Ojciec Pio mówił, na modlitwie, rozmyślaniu my mówimy do Pana, podczas gdy w czasie świętego czytania to do nas przemawia Bóg. I to jest właśnie ten dialog. Moi drodzy, uczyńcie bardzo konkretne intencje tej waszej pielgrzymki. Oddajcie siebie i tych, za których prosicie, bo nie ma nic piękniejszego, jak modlitwa zanoszona z wiarą. Nie mam żadnej wątpliwości, że wielu z was ma w swoim życiu wyproszone cuda, że wielu z was gdzieś wewnętrznie odczuwa Boga. Dlaczego? Dlatego, że macie doświadczenie tej modlitwy, bo macie czas na tą modlitwę, bo widzicie sens tej modlitwy, a to niesie ze sobą motywację.
Ale w dzisiejszym drugim czytaniu, i to po trzecie, słyszymy słowa: bo wy wszyscy, którzy zostaliście ochrzczeni w Chrystusie, przeoblekliście się w Chrystusa. Wszyscy ochrzczeni jako dzieci Abrahama mają udział w tym oczyszczeniu przez łzy, o których mówił prorok Zachariasz. A więc często już jako ochrzczeni mamy obowiązek, aby ciągle wracać. A zatem tym trzecim drogowskazem oprócz łaski modlitwy jest nawrócenie i tej bazylice tak wielu ludzi odzyskało zdrowie duchowe. Bo to jest miejsce nie tak, jak niektórzy mówią w mediach, magiczne. Żadne magiczne. To jest miejsce, gdzie działa Pan. Tak pięknie święty Ojciec Pio pisał: nie ma Boga tam, gdzie nie ma pragnienia Jego miłości. A nawrócenie zakłada miłość. Nawrócenie jest świadectwem tej miłości, więc może trzeba dzisiaj powiedzieć: Panie, chcę być darem dla innych, chcę siebie zmieniać, bo może nieraz jestem zamiast darem krzyżem. A czuwanie jest zawsze początkiem nawrócenia. Dlatego wróćcie z tej pielgrzymki nawróceni. Nie pewnie z jakichś wielkich grzechów, ale z niekonsekwencji, może zniechęcenia, a może rozczarowania mężem, żoną, dzieckiem, a może nawet sobą. Bliskie mi słowa Ojca Pio: Bóg oczyszcza nas jak złoto, które chce wprowadzić do swego skarbca. Nawrócenie wymaga takiego oczyszczenia. I tak was o to proszę, abyście mieli odwagę choć trochę zmienić siebie. Jeszcze bardziej ufając Bożemu Miłosierdziu. I właściwie w tym miejscu można byłoby zakończyć tą homilię. Ale jest jeszcze jedna bardzo ważna prawda i drogowskaz, które trzeba wziąć szczególnie w obecnych czasach. Bo, moi drodzy, nie potrzeba żadnych rakiet i bomb spadających na naszą ojczyznę. Często te bomby z opóźnionym zapłonem są w naszych domach. Kiedy się kłócimy, kiedy nie potrafimy się sobie przebaczyć, kiedy cierpimy wewnętrznie. I dlatego te znane słowa, które były tak bliskie świętemu Ojcu Pio. Jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. To są słowa, które wyrażają radykalizm wyboru.
A więc zgoda na krzyż, który boli, który może daje nieraz niepewność. Krzyż jest zawsze wyrzeczeniem, jest zawsze drogą, śladami Jezusa. I znowu genialne słowa świętego Ojca Pio. Kiedy Bóg poddaje nas próbie krzyża i cierpienia, w głębi naszej duszy daje promyk światła, który pomaga nam zobaczyć Jego bezgraniczną dobroć i zachować ufność. Moi drodzy, bez wiary i bez krzyża nie jesteśmy w stanie wiele rzeczy zrozumieć. Opowiadał mi jeden z kapelanów, że był w szpitalu i w tym na łóżku szpitalnym leżała kobieta, która wyła z bólu, już nawet nie była w stanie normalnie funkcjonować, już nawet morfina nie pomagała. I on oczywiście, chcąc ją pocieszyć, gdzieś skierować te myśli na Pana Boga, mówi, przecież Pan Jezus też cierpiał. I wiecie, co mu odpowiedziała? Ale Pan Jezus cierpiał tylko 3 godziny, a ja umieram już drugi miesiąc. I co wtedy powiedzieć? Jak pomóc? Jak czas staje się katem? Wtedy trzeba przylgnąć do krzyża, usensownić to cierpienie, choć to jest tak trudne. I powiedzieć, ja mimo wszystko Tobie ufam. Nie miał takich chwil Ojciec Pio. Znacie świetnie jego życiorys. I tu nawet nie chodzi o stygmaty. Przecież i on przeżył prześladowanie, i niezrozumienie, i szyderstwo. To nie są krzyże? Moi drodzy, jesteśmy tutaj po to, aby zgodzić się na ten krzyż w naszej drodze. A święty Ojciec Pio mówi, odwagi, nie lękaj się i nie zatrzymuj się w połowie drogi. Bo jeśli się zatrzymasz, to gdzieś się pogubisz. I proszę zobaczyć jego nauczanie, jego postawa, jego wierność kapucyńskiemu powołaniu jest tak bliska orędziu miłosierdzia Bożego.
Siostra Faustyna zapisała w dzienniczku w 446 numerze. Wtem ujrzałam Pana Jezusa przybitego do krzyża. Kiedy Jezus chwilę na nim wisiał, ujrzałam cały zastęp dusz ukrzyżowany tak jak Jezus i ujrzałam trzeci zastęp dusz i drugi zastęp dusz. Drugi zastęp nie był przybity do krzyża, ale dusze trzymały silnie w ręku krzyż. A trzeci zaś zastęp dusz nie był ani ukrzyżowany, ani nie trzymał w ręku krzyża silnie, ale wlokły te dusze krzyż za sobą i były niezadowolone. Wtem rzekł mi Jezus: widzisz te dusze, które są podobne w cierpieniach i wzgardzie do mnie? Te też będą podobne w chwale do mnie. A te, które mają mniej podobieństwa do mnie w cierpieniu i wzgardzie, te też będą miały mniej podobieństwa i chwale do mnie. Duszami ukrzyżowanymi najwięcej było ze stanu duchownego. Widziałam także i dusze znajome ukrzyżowane, co mi sprawiło wielką radość. Moi drodzy, niezależnie od tego, co przyniesie poranek, najbliższy tydzień, miesiąc, bądźmy blisko Pana, bo tego chce sam Jezus, bo tego chciałby święty Ojciec Pio. A jeśli komuś jest trudno, to weźmy wszyscy tak piękne, pełne nadziei i ufności słowa świętego Ojca Pio. Pokładając ufność w Bogu, nie lękaj się, że nawałnice stają się coraz gwałtowniejsze, gdyż łódka Twej duszy nie ulegnie nigdy zatopieniu. I ja w to wierzę, że ci, którzy się modlą przez wstawiennictwo świętego Ojca Pio, którzy ufają Bożemu Miłosierdziu, nigdy nie zatoną, bo będzie ich ratować wiara, nadzieja i miłość. Zgadzacie się ze mną? Niech wam Pan Bóg błogosławi. Dziękuję za to, że jesteście. Amen.